O której godzinie ma pani to spotkanie?
O 16.
Przygotowała się pani do rozmowy?
Pewnie. Jeszcze ja. Wszystko koduję sobie w mózgu.
Jak pani zacznie tą rozmowę?
No jak zacznę? Opływowo, delikatnie, subtelnie, przecież nie będę chujami rzucać. Tylko krótko i na temat.
A jak pani Helena?
Bardzo ją lubię. To jest bardzo dobra kobieta, naprawdę. Bardzo taka ciepła, bardzo uduchowiona, jest w ogóle cały czas chodzi do kościoła, jest bardzo wierząca. No i zakłada taki sklep, gdzie będzie sprzedawała różańce i obrazki takie święte i powiedziała, że będę mogła tam pracować. Więc bardzo ją lubię, też za to.
Czujesz od niej dobro, tak?
Tak, czuję, że ma taką dobrą aurę.
Elizo, mogę prosić o szklankę wody?
No, już, poczekaj chwilę, ci przyniosę.
Czemu dzisiaj taka elegancka?
No, bo ja dzisiaj mam specjalny dzień.
Jakieś imieniny?
Nie! Biorę się za sąsiadkę Helenę. Tak! Skończyłam!
Jak się pani bierze?
Co? Od dołu zaczynam. A kończę na górze. Nie ma. Ja będę bizneswoman, nie ona. Ja będę zarządcą klatki. Ona w życiu. Ona zbiera te różne bajery świętości, chuje muje i chce otworzyć sklep.
Chce sprzedawać te figurki?
Tak! I chce zrobić na tym biznes. Ale jej to nie wyjdzie, ona nie zdąży tego zrobić.
A po czym pani wnosi, że pani Helena chce akurat otworzyć sklep z dewocjonaliami?
No bo ja się dowiedziałam, że ona właśnie chce ten sklep otworzyć i chce robić na tym biznes. Ale jej to nie wyjdzie. Ja ją prześcignę.
Czyli ona wkręca wszystkich, że jest taka pobożna.
Tak, pobożna, ale handluje tym. Rozumiesz, o co chodzi? Tak. Niby tu, niby do kościoła, do proboszcza, tu tego, ołtarz, tu, kwiaty z ogródka na ołtarz proboszczowi, o, o.
Proszę.
Dobra, to w sumie na dzisiaj już wystarczy chyba. Dzięki.
Proszę.
Może pan na moment wyłączyć kamerę?
Tak, momencik, dobrze? Już.
To, co było na dole, kurwa, zostaje między nami. Rozumiesz?
Gdzie są brakujące kasety?
Nie wiem.
Ukryłeś je, tak? Co na nich było?
Pani chce być najbogatsza w klatce?
Tak. Ja chcę być.
I ma pani jakieś spotkania biznesowe dzisiaj?
Mam.
Z kim?
Proszę?
Z kim?
Z prezesem spółdzielni. I ze sąsiadami.
I oprócz tego, że pani chce być zarządcą, to jeszcze chce pani tutaj sklep jakiś otworzyć.
Tak.
Z czym to będzie sklep?
Z czym będzie sklep? O, Taki tani. Wszystko po 5 zł. Dokładnie. Ja mam wejście do tych rzeczy. Ja sobie otworzę sklep, wszystko po 5 zł.
Myśli pani, że na tym da się zarobić?
Oczywiście, że da bajery idą strasznie. Ja sobie nie dam rady, nie wyglądam na taką.
Figurki Maryjki też tam będą, Jezuski, różańce.
Też, Jezuski, aniołki.
Czyli pani ma plan po prostu być najbogatszym zarządcą tutaj klatki B.
Tak.